Witam. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić szybkozłączki automatyczne, elektryczne do montażu przewodów napięciowych. Szybkozłączka automatyczna daje nam możliwość łatwego montażu i łączenia przewodów, szczególnie tych grubszych, które ciężko jest połączyć. <clears throat> Tutaj mamy zestaw 25 szybkozłączek o średnicy od 1 do 2,5 mm. Można takie przewody tam montować. Trzy wejściowa, czyli jedno wejście główne, dwa wyjścia, również rozdzielacz. Można stosować zamiennie. Tutaj instrukcja montażu i demontażu. Można również je testować. Z boku ma złączkę testową. Cóż więcej, szybkozłączki mniej więcej wyglądają w ten sposób. Myślę, że jest to przydatne przy montażu wielu przewodów. Doceni każdy, kto musi zmontować większą ilość przewodów w jedną całość. Cena w marketach budowlanych około 16-17 zł za 25 sztuk.